No licząc dzisiaj to cztery w sumie nawet. Kontrol V. Jeszcze miniaturka. Jest w ogóle ta moja miniaturka do streamów to jest taka stara. A jeszcze muszę kliknąć tylko psa. Ej, dobra, dasz do lobby, bo ja nie mogę dołączyć. Jak coś i tak? Siema Michał. Streamy i będziesz grać. Czekaj, dobra, idziemy kreatywny czy casuale? Kurde, mój kontroler się zlagował. Sprawdź, kiedy byłem ostatnio dostępny. Na czym, kiedy byłeś, byłeś ostatnio dostępny? Na czym dokładnie? Na Fortnite, dobra, czekaj, spraw. O Jezu, no ty żeś mi dał zadanie. To ty byłeś... O, jesteś. Tydzień temu. O, to stąd. Dobra. Bo to ogólnie też program startowy liczy, więc wiesz. Dobra, no to Wojan, kreatywny czy te?
A co chcesz?
No to możemy iść na to. O! Jeszcze go se kupiłem w ogóle.
Jezus.
Miałem go za czterysta fałdolcy.
Ej, dobra, oficjalnie muszę dać tą emotkę do archiwi... Kurde, nie zdążyłem. Nie zdążyłem dać emotki spoceniec do archiwizacji, bo ta emotka w ogóle... Bo muszę tą emotkę dać do archiwizacji, bo to ona nie jest u mnie w ogóle. Wojan, mam pytanie, ty będziesz zostawać na godzinach wychowawczych teraz?
Nie mam, będę chyba chodził, nie?
Ale chłopie, to nie są już godziny wychowawcze, przecież teraz polski jest.
To po prostu będę siedział chyba, nie?
Mm. Serio, pani...
Ale nawet nie wiem, gdzie mam tu testy.
Mm. Dobra, chodź, już się zaczęło. Dobra, jedę do player jeden, ty do dwa. Czy chcesz na odwrót? O.
Wchodzę.
Dobra.
O, skip, skipuję.
P.
I chyba musisz przejść dalej, nie?
Czekaj. Tu mam jakiś item do podniesienia. Muszę go...
Ja mam tu jakąś platformę.
Aha! Musisz na tej platformie ustać. I w... Musisz na tej platformie ustać, ja wtedy rzucam w ciebie ta... tym śnieżnym granatem. Ty się możesz przez to prześlizgnąć dzięki temu, a ja wtedy robię parkour normalnie. Dobra, jesteś gotów tam?
Nie dostałem.
Czekaj, muszę chyba dobrze trafić. Stój na X centralnie.
Nie dostałem.
Po co jest ten obsrany granat?
O, teraz! <laughs> Ale spadłem.
Oho, jeszcze.
Dobra, teraz. Ale mam lagi, nie. Jeszcze, nie, ja muszę obok stać po prostu. No. Nie doskoczyłem. Nie. Doskoczyłem tylko trap. Dobra, trap, jeden. Drugi. I co tutaj teraz? Nie mogę tu wskoczyć.
Teraz... No bo musisz na mnie zaczekać. A mi tu może jeszcze chwileczkę małą zejść. Już moja postać twierdzi, że to dobry pomysł, żeby robić moonwalka podczas trapowania. I tego, żeby gdzieś spaść i nie móc się zrestartować. O dobra, zrestartowało mnie już. Bo moja postać twierdziła, że to dobry pomysł walić moonwalka w momencie jakiego, jakimś bejtowania trapu. No nie, no zrebejtowałem trapa, moja postać moonwalka zrobiła z jakiejś platformy. Muszę trzymać ten drążek ciągle. Bo inaczej moja postać zaczyna moonwalki robić. Kur, ten moonwalk walony. Pierwszy trap. Drugi trap.
I co teraz?
No Wojan, ty tam pewnie coś masz do zrobienia.
No ja nie mogę tu wskoczyć.
A, bo to chyba trzeba było od samego początku. Ty, tym, ja muszę, ty, tym lodem chyba na nogach ja muszę aż tam dojść.
Chłopie, teraz ja też muszę się cofać. O Jezuniu, o Jezuniu, teraz na to wpadać, kiedy udało mi się dojść do momentu, w którym jednak musisz mi pomóc. Dobra, jesteś ready?
No.
Oj, czekaj.
Jeszcze. No. O. No i spadłem, nie? Dobra, raz, dwa. No, no i źle. Bo już nie zdążę. Jeszcze raz. Bo ja muszę to za pierwszym po prostu. A ja nie umiem tego. O. No, no i nie doskoczyłem. Jak ja mam tam doskoczyć?
Bo zły rozbieg wziąłeś.
No ale zależy skąd ja ma, jak ja muszę w ogóle skoczyć. To jest zależy. Czy ja muszę, jak jestem idealnie koło ściany już, skoczyć. O! Jestem, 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 jestem.
Dobra, i zobacz, teraz dokąd mo- pewnie możesz iść gdzieś, gdzie mi pomożesz, bo ja tu nie mogę nic zrobić. Masz tam jakiś guzik czy coś?
No musisz przejść, ja mam takie coś i muszę cię przyciągnąć.
Dobra. A, włącz.
Lecimy dalej.
Siema, za tobą. <laughs>
Yy, o co chodzi teraz?
O.
A ja wiem. Musisz ustać wpierw na czerwony.
Czekaj chwilę, ze dwóch.
A, okej. A ja mogę cię przyciągnąć? Aj, nie.
Jak kliknąłem coś i mi się T V wyłączył. Jeżeli mnie zmoonwalkowało, to sorry. Ale jeżeli mnie nie zmoonwalkowało, to to cudem będzie. Odpalaj się szybciej, to psrany P S-ie. No Jezu, ekranu nie mam. Czekaj, muszę na telewizor chyba zmienić. O cholera. I tyle było z pogrania sobie. No, super. Nawet streama nie mogę wyłączyć, bo nie widzę. O, umarłem chyba. Nie, przez to, że ja w sumie nawet nie wiem, co robię. Bo nie widzę ekranu. Nie wiem, a jak zmienię na to, to będę widział telewizor. Czekaj, wyciszę się.